Witam serdecznie moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wracamy do dalekiej przeszłości i otworzymy sobie tego oto nordyckiego giftboxa z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące siedemnaście. W okienku mamy Antoine'a Griezmanna. Przygotowałem stojaczki na limitki i oczywiście jakieś rzadsze karty. Także liczymy na fajne trafy, na rarki. Ok, folia ściągnięta. Teraz wyciągamy kartę limitowaną. Wspomniany Griezmann. Dodatkowo mamy tutaj plakacik. Jest duża limitka, również z Antoine'em Griezmannem. I co dalej? Thiago Silva, dość rzadka karta limitowana, więc fajnie. No i co my tu jeszcze mamy? Saszetki i karta specjalna powinna jakaś być. I mamy Aubameyanga. Pierre-Emerick Aubameyang Goal Machine. Ok, lecimy z unboxingiem. dziesięć saszetek powinno być. Mamy pięć i pięć pasuje. I od razu nordycka karta jest z Kopenhagi Kvist. Następnie Lester Simpson. I znowu Nordyk. Molde. Gabrielsen. I trzecia karta nordycka Bengtsson z Malmo. Kartą specjalną jest Multiple z Portugalii. Cristiano Ronaldo, Nani, Quaresma. I jeszcze na końcu Mesut Özil. Ok, to sobie tą kartę tutaj ustawimy. I patrzymy, co w kolejnej saszetce. Robin Olsen z Kopenhagi, czyli też Nordyk. Leicester Morgan. I znowu Nordyk, Rosenborg, Svensson. Willian, Brazylia. Ivan Alonso, River Plate, karta Goal Machine i bazóweczka Vermaelena.
Witsel z Zenitu, Adrian Ramos Borussia Dortmund, Schalke Schöpf i mamy znowu Nordyka z Molde Sevan Kambo. I pięknie logo Barcelony. Rzadkie są te loga, dość drogie. Tutaj jeszcze Smalling z Anglii, więc fajnie, że wpadła karta. Goodale z Ajaxu, Lucas Paris Saint-Germain, Bengtsson Malmo, Trapp Paris Saint-Germain, Anglia Dele Alli i Toni Kroos na karcie Key Player Niemcy. Tym razem z Realu Isco, Gutierrez Sporting, Kolasinac Schalke, mamy Nordyka Gabrielsen ponownie padł, bo już wcześniej była ta karta. Mamy Umtitiego, Samuel Umtiti na goldzie z Barcelony i nordycka karta Extra Game Changer Marco Reus. I mamy znowu Nordyka Santander z Kopenhagi. Do tego Maidana River Plate, Navas Real, Rafinha Bayern, Goldzik Denis Suarez z Barcelony i bazóweczka Schweinsteigera z Niemiec. Rodinei, Flamengo, Sporting Slimani, Martins Indi Porto, Navas Real. I pięknie, wow, ale traf, Rarka z Messim, Icon, Lionel Messi, Icon, pięknie. No one pod pięćdziesiąt złotych, moi kochani, taka wartość tych kart. Ronaldo, Messi, lewy, więc naprawdę pięknie. Zamienimy sobie od razu tutaj tą kartę Za multiple i lecimy dalej. Trzy saszetki jeszcze do otworzenia, więc jest szansa na kolejne rarytasy. Martinez z River Plate, Brahimi, Porto, Trapp, Paris Saint-Germain, Szyb w Schalke i proszę, Cristiano Ronaldo, nordycka karta Game Changer. Więc też zamienimy Barcelonę logo na Ronaldo i Griezmann fans favorite Atletico. No dwie piękne, rzadkie karty wpadły. Większą wartość oczywiście przedstawia Messi, ale Ronaldo też ma swoją cenę. Jest Messi również na karcie bazowej. Do tego mamy z Anglii multiple Kane, Rooney, Sterling. I bazóweczka nordycka I F K Göteborg, Ankersen, Paris Saint-Germain, Stambuli, Schalke, Goretzka i Juan Fran Atletico. Zostaje nam ostatnia saszetka. I czy tutaj coś jeszcze będzie, jakaś bomba? Thiago Mendes z São Paulo. Z Kopenhagi mamy znowu Federico Santandera, nordycka karta, Hansen, Rosenborg również i Wieland podobnie, nordycka karta z Malmo. Dembele na Goldzie Borussia Dortmund i Dele Alli International Star Anglia. Ok, podsumujmy, jak to wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście bazówek nordyckich. Do tego dwie nordyckie karty Game Changer, Marco Reus i Cristiano Ronaldo. No i największy hit dzisiejszego odcinka to oczywiście karta z Messim, Icon z tej pierwszej strony Rarka. Dajcie znać, co myślicie odnośnie dzisiejszego unboxingu. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!